Choco Lite, kilogramy znikają na twoich oczach, nie będziesz chciał jeść, będziesz pełen energii, nie będziesz chciał słodyczy, dobre samopoczucie. Choco Lite bardzo łatwy w użyciu. Gotowanie. Gotuj koktajl codziennie rano, dodawaj dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka, dodając jeden dwa łyżki mieszanki, jeśli jesteś kobietą i dwa trzy łyżki, jeśli jesteś mężczyzną. Wypij pij koktajl zamiast śniadania i twój organizm dostaje dwieście siedemnaście kilokalorii, dziesięć gramów węglowodanów, siedemnaście gramów białka, dwadzieścia trzy mikroelementów, witamin i błonnika. Powtórz w ciągu dnia, zastępuje jeden posiłek koktajlem w celu ustalenia wyniku. Odchudzanie jeszcze nigdy nie było tak łatwe. Dzięki Choco Lite można stracić znaczną wartość wagi. Podczas odchudzania będziesz w dobrym nastroju i będziesz mieć więcej energii. Ciesz się piękną sylwetką. Choco Lite jest to, co będziesz chciał pić później. Za ile czasu schudnę na dziesięć kilo? Kilka badań klinicznych pokazało, że jedna kuracja Choco Lite pozwala na uzyskanie dobrych wyników. Pierwsze wyniki można zauważyć w trzecim dniu stosowania.